Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, 23 marca 1947 roku. Niedziela. Moment rozgrywki zbliża się. Groźny zator pod Kostrzyniem. Bombardują samoloty. W nocy z piątku na sobotę utworzył się przed berlińskim mostem kolejowym pod Kostrzyniem duży zator lodowy. Napływająca kra w ciągu dnia wczorajszego spiętrzyła się na 4 metry. Woda powyżej zatoru w pobliżu wioski Torzyce wzrasta z szybkością 14 cm na godzinę. Wały ochronne po stronie niemieckiej zostały w 4 miejscach przerwane na przestrzeni 1 kilometra. Woda wdarła się głęboko w ląd. Ruszenie lodów na szczecińskim węźle wodnym w związku z zatorem pod Kostrzyniem oczekiwać należy w niedzielę bądź w poniedziałek, bądź we wtorek. Poziom wody w Szczecinie bez zmian. Już 7400 papierosów i 600 pudełek zapałek otrzymali saperzy na Odrze. Na apel naszej redakcji, by zaspokoić głód papierosów u saperów czuwających nad Odrą, złożono w sobotę dalsze tytoniowe upominki. Izba Aptekarska w Szczecinie złożyła 7000 złotych, za które zakupiliśmy 1200 sztuk Mazur, 400 sztuk Wolność, 1500 Triumf i 40 Hel. W niedzielę i dni następne oczekujemy w redakcji dalszych ofiarodawców z większymi i mniejszymi upominkami dla naszych chłopców na wodzie i lodzie. Jutro może być za późno, nie zwlekać z oddawaniem broni palnej. W ciągu dotychczasowej pracy Rejonowego Sądu Wojskowego najwięcej wyroków zapadło względem ludzi przechowujących nielegalnie broń palną. Władze bezpieczeństwa wielokrotnie ułatwiały oddawanie broni. W wielu wypadkach wezwania te pozostały niestety bez skutku, specjalnie jeśli chodzi o wieś. Wielu rolników przechowywało broń dla celów łowieckich. Władze sądowe z całą surowością karały opornych, a wyroki 7, 9 i 10 lat więzienia nie należały do rzadkości. Obecna amnestia obejmuje również tych wszystkich, którzy jeszcze przechowują broń palną. Wszyscy, którzy posiadają nielegalnie broń, winni ją niezwłocznie złożyć w odpowiednich urzędach bezpieczeństwa, a nie czekać do ostatnich dni amnestii. Zgłaszać pobieranie nadmiernych cen. Wojewódzki Wydział Aprowizacji i Handlu podaje do wiadomości, iż w czasie od 25 marca do 5 kwietnia bieżącego roku Inspektorat Wojewódzkiego Wydziału Aprowizacji i Handlu przy Okręgowej Komisji Związków Zawodowych w Szczecinie przyjmuje wszelkie zażalenia dotyczące pobierania nadmiernych cen w okresie przedświątecznym na artykuły spożywcze i pierwszej potrzeby.
Dyrekcja Lasów Państwowych Okręgu Bałtyckiego w Szczecinku zawiadamia myśliwych, amatorów polowań wiosennych, że w nadchodzącym sezonie ma do sprzedania wczasy myśliwskie, głaszcze, słonki, kaczory. Pojedynczy myśliwi lub grupy 2 do 4 osób mogą być przyjęci w terenie na okres 7 do 10 dni polowania. Szczegóły korespondencyjnie. Liczba miejsc wczasowych ograniczona. Ogłoszenia drobne. Sklep Wielkiej Przyszłości w porcie przy przystanku. Oddam za zwrotem kosztów własnych. Wiadomość Agencja Reklamy Wojska Polskiego 41.